Wpierdol na dach moje wyścigowe Wigry 3. Ej ty, przywiąż to padło do dachu, bo spadnie. Wsiadaj do mojego pierdolota i jedziemy sprzedać na bałuckim rynku rowery twojej babci. Jak ty jeździsz, ty popierdolony Pokemonie? Mówiłem ci, żebyś nie kładł tych człapek na myszy wujka Franka. Zapierdalaj po zapas, a nie tak stoisz, jakbyś sraczkę miał. Nie ma zapasu, ale jest tu koło od taczki, zajebałem ostatnio z Praktikera. Ja pierdolę, jakie ciężkie to chujstwo. O, i nawet pasuje, w końcu taczka i bobek to prawie to samo. Poczekaj chwilę, mam tu coś. To bateria od krążownika Lorda Vadera, było w promocji w Mediamarkcie. Tu ją jebnę. Co ty odpierdalasz, zmutowany Pokemonie? Nie oglądałeś Gumisiów? Mam tu jeszcze wibrator twojej starej, wygląda jak proteza dla żyrafy. A co to? Chyba olej do frytek. Jakie to ciężkie. Pomóż mi, ty fraglesie. Co ty odpierdalasz, koci mordo? Ta bateria będzie zajebista. Teraz to tam wsuń cwaniaku z odpustu. Rozjebałeś ostatnią baterię, jak patrzę na ciebie, to jestem za aborcją, idę wyruchać twoją matkę, ta, ty się nadajesz. Masz tu cegły sąsiada, bo lewarka też nie ma, teraz je tam wsuń, ty zmutowana parówo. Wyjmę tej ławce, bo się do mnie sadzi. Co to gówno tu robi, spierdalaj. Ażem zrobił piramidę, ten pedał będzie ze mnie dumny. Jeszcze masz wąty, wyjebę ci, o a a. Ale se wyjebę huśtawkę. Daj tu te cegły, synu strażaka i motopompy. Co ty odpierdalasz, pojebany frajerze? Idę po to koło. Podnieś to teraz. O a a. O, ten wibrator się przyda. Widziałem tam przecież lewarek. Co ta ciota tam odpierdala?